Siemaneczko, Aras Life in Poland. Witam w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Także jest... Y, zaczynamy ten odcinek, a w sumie ja kończę na tej łazience dzisiejszy dzień. Także tak jak widzicie, wstępnie wyrównana ściana, tutaj kominówka, także w miarę, yy, no wiecie, tylko takie tam bzdrynki zostały od kleju. Także na spokojnie tutaj i tak, i tak na dwa grzebienie, bo troszkę ściany lecą. Yy, czekamy jutro na grzejniczek, będzie yy, ściągany, zamrażany. Ziomeczek ma przyjechać, zamrozić, obetniemy, założymy na dwa motylki, zaworki, ponieważ yy, idzie zmiana, idzie grzejnik na tą stronę, grzejnik już jest zakupiony. Yy, żeberkowy taki, wiecie, co dwa żeberka i podłączenie tutaj na dwa, tak jak w tamtym mieszkaniu był biały, tutaj idzie czarny, praktycznie identyczne kaloryfery. E, także tutaj będzie słupek zabudowany i, i ze względu na to, że jest dość cienka ściana, jakieś, no sami widzicie, osiem centymetrów, dziewięć. No to są te stare bloki z płyty. E, także widzicie, e, tak to wygląda, że będę sobie rurkami, peksem jechał po ścianie i po prostu sobie dołożę regips lub płytę budowlaną. Zobaczymy, jak po prostu yy, to wszystko wyjdzie w praniu. Także wstępnie sobie już przygotowałem, że tak powiem, narożniki pod taśmę, także wyrównałem takie, wiecie, wstępne wyrównanie na te taśmy. Yy, no, ponarzucane, wiecie, tu wyrównane ta ściana, mniej więcej taka najgorsza przy tym kuciu, i poszła przeróbka yy, światełka. Jak pamiętacie, tutaj kikutek wystawał razem z tymi lampkami, także oderwałem całość, wykułem troszkę tu w narożniku, puściłem do góry. Na razie nie odłączałem tego, po prostu żeby mieć światło i po prostu żeby halogen mi się nie plątał pod nogami. Także na jutro, na jutro zostaje nam grzejniczek, zabudowę zrobimy i po prostu jak yy, ziomeczek skończy swoją robotę, my zrobimy zabudowy. Yy, aha, stąd jeszcze muszę jutro przerzucić kabelek, tu dzisiaj już wierciłem w płycie, także jutro sobie złapię kabelek, puszczę po ścianie. Yy, tu będzie gniazdko i przełącznik, ponieważ tu będzie kinkiet. Także wyciąłem dwa, jeden przełącznik, jeden, jedno gniazdko będzie. Także stąd sobie pojedziemy przewodem do kinkietu. No i na tyle, moi kochani, yy, na tej łazience. Także yy, wrzucę Wam projekt tej łazienki. Będziecie mieli zrzutkę taką, muszę po prostu z maila sobie ściągnąć i przerzucę to po prostu w program, żebyście mieli na filmie pokazany obraz, jak ta łazienka ma wyglądać na koniec. Tutaj mam Zawisnąć taki słupek meblowy. Yy, pralka ma wjechać. No zobaczycie, wrzucę wam zdjęcie projektu od góry i od przodu, jak to ma wyglądać. Troszkę się znów kręcę, żeby wam się w głowie nie zakręciło. Yy, także my teraz się przerzucamy na małe zakupy i po prostu na tą drugą inwestycję. Tam gdzie się nie nagrywam, ale chyba pokażę swoją obecność, jakieś zdjęcie wrzucę tam, instalację po prostu robiliśmy, albo jak nie wrzucę zdjęcia, to pewnie jakąś nagrywkę ze spaceru z Eweliną. Wczoraj celebrowaliśmy walentynki, yy, jakaś kolacja na wieczór, wiecie o co chodzi. Dodatkowo jeszcze moja mama ma, miała wczoraj urodziny we walentynki, także musiałem na, że tak powiem, dwie swoje kobitki, <laughs> w sumie trzy, bo jeszcze Patusia, yy, podzielić czas. Także na tyle z tej łazienki, także lecimy dalej. Siemaneczko, aktualizacja, moi kochani, jest za piętnaście siódma. Dopiero wróciłem z tej inwestycji, na której się nie nagrywam, nie dostaliśmy tam zgody. Wrzuciłem szocika. Mogę wam tylko powiedzieć, że blok piętnastoletni, instalacja w sumie nowa, miedziana cała na całym budynku, w całym mieszkaniu, tak, i porobione na skrętki. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Także ocencie sami, tam szocika wrzuciłem, także będziecie mieli obraz mniej więcej, jak to yy, wygląda yy, w bloku piętnastoletnim, także yy, wcale nie taki stary, nie? Dobra, ale meritum. Dopiero wróciłem, także za chwilę wam zgram yy, dzisiejsze moje wypociny. Na tamtej łazience też nie nagrywałem. Yy, jutro postaram się wam więcej nagrać, jutro będę przenosił ten grzejnik. Tutaj z tej inwestycji mogę wam tylko powiedzieć, że zamknąłem elektrykę, poprzenosiłem wszystkie punkty elektryczne, również przełączniki poleciały na drugą stronę, tak? Tak, bo teraz pójdą drzwi przesuwne, tyle mogę wam zdradzić. Na temat łazienki będziecie mieli dwa zdjęcia wrzucone i tak to wygląda na dzień dzisiejszy, także takie poczynania moich prac.
No, no także dzień, dzień owocny od rana do wieczora, także widzicie. Troszkę robota pociągnięta. Yy, no, jutro chciałbym po prostu tam zrobić tą zabudowę grzejniczka. Jak ziomek przyjedzie, go zamrażę, za, założy mi T T, także z jednej strony już zabuduję, tam już peksami po, pociągnę pod, pod ten nowy grzejnik, także na bieżąco to szyb, szybko sobie zrobię. I dołożymy pewnie tą płytę, bo będę chciał po prostu kłaść hydroizolację tam na całej łazience. Mam nadzieję, że jutro dopnę te tematy. Jadę w jeszcze jedno miejsce gdzieś tam na szybki serwisik. Na poprzednim, kiedyś tam, kiedyś w zeszłym roku tam robiłem i po prostu na przeczyszczenie odpływów, tak? Bo państwo starsi nie, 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 nie za bardzo, że tak powiem, nie wszyscy muszą się znać, tak? Jak odpływy liniowe się czyści tam głębiej po prostu, nie? Także o, tak to wygląda, moi kochani. Dobrze, widzowie, także lecimy. Dzięki, że jesteście. Wrzucam M T S, banda zaraz wiedzie i lecimy z tematami. Dobra, do usłyszenia jutro. Pewnie pomyślicie, że troszkę na siłę te filmy, ale po prostu chciałem pociągnąć robotę dzisiaj i nie łapałem po prostu za kamerkę. No tak to wygląda, czasami trzeba wybrać, czy nagrywać, czy pracować. No, u mnie zawsze praca będzie pierwsza, no niestety przepraszam i rodziny, <laughs> praca, <laughs> jak mam wybierać między kamerą a, a, a ten, tak, to, także to jest, musicie wybaczyć, to jest moje źródło utrzymania tutaj, że tak powiem, rozrywkowo yy, dla was się nagrywam, także bez urazy. Yy, no i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dobra, także lecimy, zaraz wam to zgram.